Doniosł. Raport.
Piątek. Gamma. No to rozjaśnijmy sobie trochę grafikę, restart. Combat mode, Riddle mode. Wszystko jest na normalu. No to lecimy. No to chyba ten piątek musi być naprawdę długi. Więc zakończy się dosyć nieprzyjemnie. Dobrze, budzimy się w jakiejś dosyć obskurnej łazience. Jakiś pan z siekierą. Głosem przypominającym trochę... Nie, Jason nie mówił. Nie wiem, jak za bardzo mogę go sklasyfikować. Cześć, kocie. Co? Orsowanie Kupra teraz przyszło? No. Dobra, jesteśmy w dosyć obskurnej łazience. Tak jak już mówiłem, mam pierwszą interakcję na lustro. W świecie brak naszego odbicia. Klucz. Znalazłem pewnie klucz do łazienki. Ha, no a jak? Dobra, jesteśmy w dosyć starym, zaniedbanym, obskurnym bloku.
Parę puszek, powiedzmy, że one są po coli, a tak naprawdę pewnie po jakiejś tanim piwie. Coś, co może przypominać telewizor albo obraz. Punish them with pain. To piernicz im w bólu. A czym? Jak to nawet nic nie ma. Śliną i wyzwiskami? Dobra, dzień dobry. Nie, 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 nie. Nienawidzę zamków szyfrowych. Jest to po prostu jakaś tragedia, masakra i jedno wielkie nieporozumienie. Ulala! On ma zamiast ręki jakiś nożyk. Jakiś fajny scyzoryk. Moglibyśmy go wziąć. Ale oczywiście nasz główny bohater jest za głupi, żeby nawet o tym pomyśleć. Dzień dobry. Przychodnia pierwsza pomoc, tak? W nagłej sprawie. A, niektórzy chyba określenie <clears throat> pomocna dłoń rozumieją dosyć odpowiednio. No jak tamten trupek mi wstanie, to będzie fajnie. Światło. Kolejna zagadka. Zamknięte. To jest pewnie coś powiązane z tym. No powiem szczerze, nie było to za bardzo skomplikowane. Zamek szyfrowy. Świetnie! Wow.
Toothpaste? Jak to można tłumaczyć?
Third face. Nie za bardzo wiem, jak to przetłumaczyć. Have to turn the engine on somehow. W jakiś sposób muszę uruchomić ten generator. 3572. Warto zapamiętać tę kombinację, bo ona zaraz mi się przyda. A więc wychodzimy znowu na fajny korytarzyk. Nikogo nie ma, nikogo nie ma. Oczywiście nie mogę tego otworzyć. 3, 5, 7, 2. 3, 5, Dzień dobry. No dobra. Dobra, schodzimy sobie piętro niżej. Na razie nikogo nie będziemy sobie zapraszać. Tylko ciągle zastanawia mnie jedno pytanie. Jeżeli mam się z nimi bić, to w jaki sposób? Dostanę jakiś przedmiot?
Jelito.
Jelitka! Tylko opłukać i gotowy na kaszaneczkę.
No.
Bierz to! Bierz to, Menelu. Wiem, że tu jest latarka!
No nie chcę latarki.
Kurwa, co za cep.
Nie jest zainteresowany latarką.
Ciekawe, czym jest on zainteresowany.
Tylko śmierć ich zbawi.
Tak, tylko śmierć jest...
Da im wolność, zbawi.
Tylko śmierć jest zbawieniem, śmierć jest wolnością. Śmierć, śmierć, jeszcze raz śmierć.
Lepiej umrzeć niż cokolwiek zrobić.
Mam dźwignię! Prawdopodobnie teraz muszę iść do tego generatora. Nie jest operatywne. Zamknięte. Nie mam wyjścia. Super, nawet biegać nie możemy. A. Jakie jaja. Jesteśmy aż tacy nieporadni? Zamknięte. Nie mogę otworzyć. Tutaj potrzebuję jakiegoś klucza. Zabrzmiało to dosyć złowieszczo. Return. Tan, ran, ran.
Pracuję, winda działa pewnie.
Dzień dobry, czy tu biją?
Dobra, otworzyła. Pewnie teraz pan będzie łaził tylko.
Przydałoby się przynajmniej coś mieć, jakąś broń. Nawet ta lampa. Ale nie podoba mi się, że ta lampa wskazuje na te drzwi. O tak, potrzebujemy jakiś może... Nie no, bez jaj dałoby się tym otworzyć.
Śrubokręt albo cemint.
Leżysz, Menelu, to leż.
Winda? Dzień dobry!
No.
Screwdriver! O. O tak. O tak. A równie dobrze nic tu może nawet nie biegać.
Uuu.
Justice! Sprawiedliwość!
No.
I niech sprawiedliwości stanie się zadość. Musiał wstać.
No.
Czy on naprawdę musiał wstać? Źle mu było.
Zaraz, my mu tej krzywdy nie wyrządziliśmy, więc nie do nas z tą sprawiedliwością.
Kolejny magiczny, fajny pokój. Może z jakąś bronią. Może jelitka. A minus with an extra stork and each side of the end who is on the middle seat, I don't remember. O Boże. 1996. A minus extra stork and middle. Czyli chwilę. Pokażcie mi to. Tu musi być mnożenie. Tu wydaje mi się, że dodawanie. Dzielenie.
Super.
A jakaś karteczka, przeczytanie. To to.
Problem. Problem.
Kurwa mać.
Ktoś postanowił nam zrobić psikusa. Nie.
Piernicz się! Piernicz się!
Tak?
Jak go za... Idź w cholerę! Idź w cholerę!
No ale
Jak? Stary, czemu? Za co? To nie ja!
otwórz te drzwi tamte i tamte, no te małe.
Nie mogę!
To nie.
Stary, daruj sobie! Ja ci nic nie zrobiłem! Kuźwa mać! No pięknie teraz jakiś...
Weź go. Czy zgnieść go czymś.
Nie mam czym. Niby jest tutaj napisany tryb samoobrony, a ciekawe jak. Czym? Śliną i wyzwiskami? Raczej mnie nie posłucha. Chwilę, chwilę. Tam jest głowa!
Może on głowę chce swoją.
Idźmy stąd. Piernicz się, chamie.
On nie chce głowy swojej.
Piernicz się, chamie. Już? Naciąłeś się? Tak. On chce sprawiedliwości. Ciekawe poki.
Ale nie my to zrobiliśmy.
O, fajnie. Nie trzeba tyle powtarzać. Wybierz nasz bohater z syndromem dosyć mało sprawnych nóg, które nie umieją biegać. Potrafił biegać, byłoby fajnie. Dobra, zastanówmy się. Koncentracja, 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 jeszcze raz koncentracja. Musiałeś! Bym cię prawie dogonił. Ze sprawiedliwości. Ja tak mogę cały dzień, a ty?
Ja też.
Kuźwa! Dobrze, że nie biega. Źle mu było leżeć. Źle mu było leżeć.
Myślisz, że nie otworzy tych drzwi?
Mam nadzieję, że nie.
Może poczekać, on pójdzie zaraz. Tą głowę mu zwrócić. Nie da się tego kibla wyjąć tej głowy?
Żadnej interakcji.
Tu jest... No tam stoi.
No stoi cały czas.
Mhm. Może wyjmij tą głowę.
Menelu. Chamie. Buraku. Dziadu. Gnoju.
Ja sobie mu głowę oddać.
Jezu. Nie rozumiem. Poczęstuj się jelitkiem. Jelitko sobie zjedz. Jelitko sobie zjedz. Nie zmęcz się. Nie zmęcz się.
Ale że to ma?
Dlaczego ja do cholery nie mogę?
Ale może musisz stać, może musi rozciąć te... O, tam leży coś za lampą.
Z lampą?
Tak. O to. Błyszczało.
No zaraz zobaczymy.
Chyba to wszystko błyszczy.
Nie, to krew.
A może musisz stać, że on to rozciął te mięcho.
Nie. Nie.
Że co, nie byłoby wyjścia? Tam trzeba kod jakiś wpisać. Skrzynka tam jest.
No przecież ja z tej skrzynki klucz wziąłem. Tylko oczywiście nie mam nic do samoobrony.
O tu, o, jakiś ten, naciśnij jakieś przyciski.
A to już jest otworzone. Jelitko nie?
Już, łapię.
Idź. Proszę, idź.
A co ten wierszyk mówi, co na tej kartce?
To jest kochanie zagadka do otworzenia tego pudełeczka.
Ha!
Bierz to!
No i dajemy.
Hello! Dawaj.
Pojedynek na noże? Albo trzeba... Ty! Pokrój gnojca.
Co jest do chuja pana?
Nie. Teraz mamy nóż.
Oh yeah! Czy się może powiedzieć dosyć trochę usatysfakcjonowany tą wiadomością, że mam nóż. Zamknięte, zamknięte. Justice! Sprawiedliwość! Oni chcą sprawiedliwości dla nas, ciekawe za co. Mniejsza z tym, idziemy na dół.
Może właściciel wrócić. Chyba to on.
Siema, kamie. Pierdol? Hej, Jeffrey! Ta, przyjaciel. Nie jestem Jeffrey. Ja jestem Howard. Aha, przepraszam.
Co? You know the lights here are just... Ty jesteś tym, kto mnie zamknął w kiblu? Co? Albo wzięliśmy naprawdę jakiś dobry narkotyk. No tak, pewnie. Czy...
Ja cię kręcę.
Źle to widzę. And don't forget. 19:30.
Nie wiem, czarno to widzę.
Ja też.
Mi się wydaje, że właśnie nas rzuci nie było.
Wszystko jest zamknięte. Don't forget. 19:30. I use the elevator key. A, jeden. Nie, jeden.
Spa. Uuu.
A ty kurwa kto?
Przyjaciel.
Przyjaciel domu? No powiem. Horrorek świetny. Do usłyszenia.